Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Izak i stwierdziłem, że nagram dla was coś nowego, bo wiem, że wielu, wielu z was porównuje się ze mną, jeżeli chodzi o skille w Counter-Strike'u, skill w Counter-Strike'u, więc stwierdziłem, że nagram taki specjalny film pod tytułem właśnie Zmierz się z Izakiem w CSGO. I już mówię, o co chodzi. Słuchajcie, wiem, że w tym momencie pewnie ogląda to tysiące osób, tak naprawdę ten film, albo już obejrzało. I nie dałbym rady zmierzyć się z każdym w sytuacji, nie wiem, jeden na jednego, czy w meczyku, chociaż też zdarza mi się z wami rywalizować na matchmakingach, czy gdzieś tam na faceitach. Na pewno część z was już była w stanie się ze mną zmierzyć, na pewno część z was była w stanie mnie pokonać. Dzisiaj stwierdziłem, że zrobię coś dla wszystkich, żeby każdy mógł się ze mną zmierzyć, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a, tak? Kto ma lepszy refleks, kto lepiej strzela i tak dalej. I do tego zrobimy taki mini trening na dwóch mapkach specjalnych, zresztą zaraz wam wszystko pokażę. Pierwsza mapka to Aim Course. Tutaj sobie wybieramy Workshop, czy Play Offline with Bots, Workshop Custom i tu jest taka mapka, która nazywa się Aim Course. Można sobie pobrać normalnie z workshopa, czyli wchodzicie sobie na workshopa na Steamie, prawda? Na warsztat Steam, tam sobie wpisujecie w Counter-Strike'u, w mapach Aim Course i na pewno wam tę mapę znajdzie. Tutaj są jakieś dziwne napisy i w ogóle, ale to nie szkodzi, nie ma co się przejmować. To jest właśnie ta mapka, która jest na rynku Steam, którą możecie sobie pobrać. Później sobie po prostu ją uruchamiacie, tak? Aim Course się nazywa. To jest taka mapka treningowa na czas. Tutaj się chodzi po prostu, biega się po mapie, strzela się do tekturowych terrorystów i liczy się czas, w jakim przechodzicie tę mapkę. Więc tutaj się zmierzymy właśnie na czas. Kto szybciej tę mapkę oczywiście będzie w stanie przejść, ten tutaj oczywiście będzie lepszy. Od tego zaczniemy. Może przejdziemy sobie na wszelki wypadek ze 2-3 razy taką mapkę i wybiorę sobie najlepszy czas, żeby nie było. Bo też na tej mapce zagrałem sobie przed tym, co nagrywam, dosłownie dwa razy, więc nie chciałem też sobie tego trenować za długo. No i będziecie mogli się faktycznie zmierzyć ze mną na takiej właśnie mapce, to jako pierwsza, później będzie training aim normalnie. I słuchajcie, mam nadzieję, że w komentarzach będziecie wypisywać wyniki wasze oczywiście i jeżeli chodzi o tę mapkę właśnie na czas i jeżeli chodzi o training aima, czyli ilość kropek trafionych, ale to jeszcze będzie za chwilkę oczywiście i będziecie mogli się ze mną w takim przypadku porównać i mam nadzieję, że wam się też pomysł podoba, bo jeżeli tak, to mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, szczególnie jeżeli ktoś z was właśnie odpali sobie tę mapkę, żeby się ze mną zmierzyć. I tutaj tak, macie mapkę normalnie, prawda? Tak to wygląda na początek. Wystarczy sobie podejść. O, to mam, o, trzy razy, słuchajcie, a nie, to są jakieś dziwne rzeczy. Nie, tutaj chyba nie, to się nie odpisało, nie napisało. Czyli dwa razy albo trzy razy przechodzimy tą mapkę. W każdym razie kupujemy sobie broń. Ja wybieram sobie M4A4, też możecie wybrać sobie M4A4, żeby było lepiej. Nie polecam M4A1S, bo jest mniej cool po prostu. Czyli tak, teraz podchodzę sobie do tej ściany, z noża, daję sygnał do startu i lecę po fragi. Uwaga. O kurde, nie zabiłem go.
Jeszcze tam. Dobra. No to już wszystko. O rany. 59 sekund i 67 setnych. To jest mój pierwszy wynik, słuchajcie. A to są w ogóle puchary z IEMA chyba to jest, nie? Nie, SL1 Cologne. 2014, to jest też 2014, tak. To wszystko są 2014 takie ozdoby. Tutaj też 2014? Tak jest, dobra. Możemy sobie podejść, zrestartować mapkę, pójdziemy sobie jeszcze raz. A, mogłem sobie z drugiej strony też pójść. Dobra, 59, 67, tak? Spróbujemy jeszcze to pobić, słuchajcie. Zobaczymy, czy to się uda pobić. O kurde. Nie, nie uda mi się pobić, bo kurde będę miał reloada. O kurde. No ja pierniczę. To jest to warzywo. O, teraz, ale słabo, patrzcie, kurde. Minuta... Nie, 90 setnych w sumie, to nie jest tak źle. Tak naprawdę, no niewiele gorzej, znaczy niewiele gorzej. Ja myślałem, że kurde z 5 sekund jestem gorszy, nie? Dobra, jeszcze sobie zrobimy to, koniecznie. No trzeba to pobić przecież ten pierwszy wynik jeszcze, nie? No cholera, trzeba to pobić. Uff, dobra, bierzemy się do roboty.
O Jezus Maria, no czemu ja nie trafiam? O Boże. O Boże, ale warzywo. A, nie zdążę, no kurde, jeszcze gorzej. 1-0-2, Jezu, jak to się stało, że to było gorsze niż tamto poprzednie, cholera jasna. Nie, dobra, trzeba jeszcze raz to zrobić. Kurde, no trzeba by zejść poniżej tych 59, nie? Nie wiem, jak to najlepiej zrobić. O Boże. O Boże święty. Ale warzywo. O kurde, ale spierdzieliłem znowu. Ja pierniczę. No nie, no znowu beznadziejnie. Słuchajcie, pierwsza próba najlepsza, ewidentnie. Kurde, trzeba jakoś dobrze wymyślić sobie, jak najlepiej przechodzić tę mapkę. Ostatnia próba, a później idziemy na training game'a jeszcze. Może za dużo tego, cholera jasna, ale ja muszę zrobić sobie dobrą próbę jeszcze jedną, kurczę. No przynajmniej poniżej minuty raz szedłem, nie? To najlepsza próba. Ale każda próba jest mniej więcej podobna, tylko że no pierwsza jest najlepsza. Aj. Dobra, jeżeli wam się zbuguje to, to naciśnijcie jeszcze raz M, jeżeli nie możecie dołączyć do teamu jakby. No kurde, czemu ta gra jest taka głupia czasami? Jedna kula. Tak jest! Słuchajcie, dobrze jest, kurde, to jest szansa na rekord.
Patrzcie, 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 jest rekord. 58, 625, dobrze jest, słuchajcie, to już jest dobry wynik, kurde. I tutaj macie jeszcze jakby coś podsumowanie tych wszystkich razów, nie? Więc możecie sobie też spojrzeć, celność moja tutaj, no nie? Po prawej stronie. Tutaj jest, łączna celność 66% i 2 trzecie. Headshot percentage 100%. Skoki 2, 61 kroków, 57 strzałów, jeden reload poleciał, nie? 38 headshotów, 5 strzałów w klatkę piersiową. No tak to wygląda. No i w sumie wynik nie najgorszy. 58 625. Pierwszy był też całkiem niezły, 59 670. Więc tak to wyglądało. Także słuchajcie, to jest pierwsza mapka, w której możecie się do mnie porównywać. Pobijcie 58 625 i będę z was dumny. Na pewno. Kurczę, może tak naprawdę można by wziąć sobie tego M4A1 i jakiegoś 5-7 też, albo nawet USPK. No nieważne. Może znajdziecie lepszy sposób, żeby przejść to jeszcze szybciej. Teraz, słuchajcie, pora na mapę Training Aim CSGO 2. To jest ta mapka, którą bardzo często widzicie na pewno u mnie na streamie. Jeżeli ktoś wpada do mnie na początek streama, to tam właśnie na tej mapce się często rozgrzewam. Jeszcze zanim będę grał z ekipą czy z widzami, to fajnie się na tej mapce porozgrzewać, bo rozgrzewacie sobie nadgarstek, trenujecie sobie pamięć mięśniową. Zresztą macie to wszystko w poradniku do CS-a, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to zapraszam. Wystarczy sobie wpisać na YouTubie poradnik CSGO Izak i na 100% wam znajdzie ten poradnik numer 1, gdzie opowiadam o tej mapce i co ona daje. Także jakby coś, to zapraszam do obejrzenia. Okej. <clears throat> Chrypka. Mi trochę dopada, ale spoko. Strasznie się długo wczytuję ostatnio mi te mapy, nie wiem czemu. Nie wiem, czy jakiś błąd tam wyskakują, czy coś, że tak się to długo wczytuje, ale nie szkodzi. I tutaj sobie zrobimy mapkę CSGO 2 z turborefleksem, to znaczy... Coś robię. Może obiadek. W sumie jestem głodny. Dobra, bierzemy się do roboty. Strona CT. Tutaj najlepiej, słuchajcie, sobie wpisać komendy freeze time 0, MP round time jeszcze. A, tutaj jest wpisane 60, więc jest spoko. I warm up end, żeby zakończyć rozgrzewkę. I dzięki temu wszystko macie. Biorę sobie M4A4 z ładnym skinem. Delay 0 i tu 0,50. Na takie ustawienia gramy, słuchajcie, czyli zmieńcie sobie amount na 100, delay na 0, static target duration 0,50, czyli pół sekundy będzie kropka wam się wyświetlała na ekranie, pomiędzy jedną kropką a drugą będzie celowy delay i tak będziemy się bili. Tu macie nieskończoność amunicji, więc nie musicie martwić o reloady i lecimy z koksem. Może troszeczkę ściszę, bo będzie głośno te kropki, ale spoko. Zaczynamy. O mój Boże, ale warzywo. Kurde, nagrywam i się zestresowałem, wiecie?
62 to jest beznadziejny wynik generalnie rzecz biorąc, ale mówię, zestresowałem się przez nagrywanie. To zawsze tak jest, ale jak się odpali nagrywanie, to jest masakra. Więc to było warzywo. Ale spokojnie, poprawię się zaraz na pewno. O Jezu, jeszcze było, kurde. Myślałem, że już koniec, ale po prostu zasłoniłem i czwórkę tą kropkę, widzieliście? Cholera jasna, ale 73 to już jest nieźle, słuchajcie. Nie, dobra, zacznę jeszcze raz, kurde, blade, bo się wkurzyłem. O ja pierniczę. Zwarzywiłem. Zwarzywiłem strasznie. Jednak dzisiaj jestem nierozgrzany chyba. Nie, dobra, stop, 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 jeszcze raz.
Nie wiem, co się ze mną dzieje. Bez kitu. Stresuję się, że nagrywam, naprawdę. Ej, bez kitu. Stresuję się, że nagrywam i kurde, przez to mi nie wychodzi, nie? Może M4A1S będzie bardziej szczęśliwe dla mnie, bo... Nie wiem o co chodzi, muszę się uspokoić, bo bez kitu. Bo wstyd teraz trochę jest. O Boże, no. No nie! Jest już lepiej. To jest niemożliwe, no. Jak ja nie trafiam, kurde, takich strzałów? Celuję prosto w kropkę. Nie, nie, stop, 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 stop. <clears throat> Dobra, ostatnia próba, słuchajcie teraz. Ostatnia próba serio i kończymy i się możecie porównywać. Najwyższy wynik dzisiaj 74, chociaż to nie jest mój top, bo już 80 też przebijałem. Ale dzisiaj po prostu nie wiem, co jest nie tak. Zestresowałem się przez was, naprawdę. Nie, tak nie mogę zacząć, kurde. Trzeba zacząć jakoś dobrze, z grubej rury. To nie jest z grubej rury. Teraz będzie z grubej rury. Na pewno będzie z grubej rury.
Czemu ja ważyłem tę końcówkę? Nie rozumiem tego kompletnie, słuchajcie. Dobra, 73, trudno. Trudno. Będzie wam łatwiej pokonać Izaka, kurde blady. Myślałem, że Izak zawsze wygrywa, może jednak nie zawsze, nie z każdym, jak się okazuje. No, także słuchajcie, macie do pobicia dwa wyniki, 58 sekund i ileś tam było setnych, nie pamiętam dokładnie, ale to macie na filmie, więc sobie możecie dokładnie sprawdzić. Dzisiaj 74 na tej mapce, to nie jest rewelacyjny wynik, nie jest też masakryczny, możecie spokojnie powalczyć, zapisujcie w komentarzach wasze wyniki do tej mapki. Również ja sobie też chętnie poczytam i zobaczę, jak tam sobie radzicie w pojedynku z Izakiem, czy jesteście w stanie wygrać, czy nie jesteście w stanie wygrać na pewno. Przy okazji może sobie potrenujecie, może dzięki temu też będzie się lepiej aimowo, jeżeli sobie faktycznie poćwiczycie, jeżeli będziecie chcieli pobić Izaka, to wam też na pewno doda troszeczkę aima i skilla w Counter-Strike'u. Także trzymam za was kciuki, żebyście swoje możliwości, swoje skille w CS-ie poprawiali cały czas. I dzięki serdecznie, że byliście ze mną do końca. Trzymajcie się, do usłyszenia, papatki. Cześć!